Witajcie moi drodzy. Dzisiaj tak króciutko chciałbym opowiedzieć o tym, jaki w Polsce wytworzył się niebezpieczny mechanizm żerowania na dzieciach, żerowania na krzywdzie rodzin rozbitych, które same ze sobą nie potrafiły dojść do ładu i wtedy wkracza taka instytucja właśnie jak sądy, kuratorzy, P C P R i tak dalej. Dzieci lądują w rodzinach zastępczych, dzieci lądują w domach dziecka, za tymi dziećmi płyną ogromne pieniądze. Fakt bulwersujący jest taki, że te pieniądze nie płyną do tych rodzin, którym jest potrzebna pomoc. Jest to zrobione w taki perfidny sposób, że utworzono ustawę. Ustawa, w skrócie mówi się o niej Lex Kamilek. Lex Kamilek pozwala na zabieranie dzieci na podstawie tylko i wyłącznie wskazania palcem, że dziecko jest zbyt chude, zbyt grube, za niskie, za wysokie. Po prostu bzdura jakakolwiek wymyślona przez tak zwanego kuratora sądowego może się skończyć dla dziecka izolacją od rodziny. Przypadki, jakie obserwuję, nie tylko ja zresztą, są przerażające. Na przykład dzisiaj głośna sprawa zaczyna się nakręcać, ale trwa to już sześć lat. Dramat dla dziewczyn, które jako dziesięciolatki zostały odebrane od rodziny, od kochającej rodziny, od mamy, od babci,
I tak naprawdę nie wiemy, dlaczego tak się stało, bo wszystko było w domu normalnie. Jakbyśmy u babci jakiś tam czas. No i tak naprawdę nie wiemy, dlaczego zostałyśmy zabrane i to wyglądało ogólnie bardzo źle, bo po prostu bardzo się bałyśmy tam, żeby nas po prostu nie zabrali, bo przyjechały jakieś po prostu osoby z tego domu dziecka i później karetka, bo ja wyszłam po jakimś czasie normalnie, a moja siostra po prostu no, wzięli ją w kaftan bezpieczeństwa, tak naprawdę siłą, później z dwóch stron jakby ją trzymali za ręce, ją ciągnęli po ziemi. I tak naprawdę nie wiem, dlaczego to się stało.
przekazane do domu dziecka. Gdy nie da się tego w żaden sposób wyjaśnić, bo wtedy one nie miały jeszcze, powiedzmy, samodecydowania o sobie w żaden sposób, nie mogły się o sobie wypowiedzieć, o warunkach, w jakich żyły, bo miały dziesięć lat. Także przez przestrzeń tych sześciu lat wiele się zmieniło, a one dalej nie mogą decydować o tym, gdzie by mogły pójść. I pomimo, że wyraziły szczerą ochotę wrócić tylko i wyłącznie do mamy i do, do babci, pomimo, że za tym idzie ogromna rzesza ludzi, która stara się im pomóc. Między innymi też Rzecznik Praw Dziecka jest za tym, żeby dziewczynki wróciły do babci, do matki. To dziwnym trafem sąd dalej brnie w tym kierunku, żeby poszły do ojca.
który jest dla nich po prostu obcym człowiekiem, który był dla nich złym człowiekiem. O nim mówią wprost, że bił, pił, narkotyzował się. W takim wypadku nikt nie rozumie decyzji sądu. Co wyprawia sąd, w ogóle nie biorąc pod uwagę e, słów tych biednych dziewczyn, które już w tej chwili mają szesnaście lat, czyli zobaczcie, one naprawdę rozumieją, co się dzieje dookoła nich. Poprzednie sprawy, które nagłaśniałem, siedemnaście i pół roku, odebrane od matki, e, dzięki Bogu tylko miesiąc izolacji od domu, ale tu kolejne sprawy już się szykują. Sędzia, która wydała takie postanowienie, nie jest odsunięta od sprawy. To jest sprawa naprawdę bardzo bulwersująca, bo ta sędzia powinna być odsunięta natychmiast, jeżeli wydała decyzję, która była niezgodna z prawem, stanem faktycznym, która nie przyjrzała się sytuacji zdrowotnej, materialnej całej rodziny, tylko po prostu zadecydowała o izolacji i ta izolacja nie wiadomo ile by trwała, no ale dzięki Bogu udało się to wszystko odkręcić na chwilę obecną. Kolejna sprawa, dziewczynki, które zostały odebrane od kochającej babci, właśnie bez jakichkolwiek yy, doniesień, tak mówiąc ładnie, tak, doniesień ze strony kuratorów tych sądowych. Te dziewczyny też już rozumieją, jedna ma już czternaście lat, więc też powinna być już traktowana przez sąd w taki sposób, że ma prawo być wysłuchana, ma prawo powiedzieć o tym, co czuje, jak widzi ten świat, co się dookoła niej działo do tej pory, a tu sąd w ogóle nie podchodzi w ten sposób, tylko po prostu sobie decyduje arbitralnie.
No wzięli nas ze szkoły, bo powiedzieli, że będziemy mieli zajęcia, a tam wiem, że stało auto otwarte i kazali nam się spakować.
Czyli okłamano was.
Tak.
No ja słyszałem, że nie mogłaś nawet się pożegnać z babcią, z mamą, prawda?
No nie mogłam, bo to na lekcji nam powiedzieli, że mamy, że pani psycholog nas poprosiła mnie i Oliwkę i że mamy iść na jakieś tam zajęcia i na, do gabinetu na zajęcia i nas po prostu wzięli.
A jakbyś teraz mogła do pani sędzi coś powiedzieć, to co byś jej powiedziała teraz?
No, że mam nie wypuścić z tego domu dziecka, a jak nie, to zrobię tak, że jej dziecko wsadzam samo do domu dziecka, a nie nas.
No chciałabyś, żeby jej dzieci się znalazły na twoim miejscu, tak?
Tak.
Czyli tego jej życzysz, co zrobiła wam.
Tak, życzę jej tego samego i żeby Bóg ją skarał.
Nie wiem, co się dzieje w tym kraju, ale naprawdę to jest To już jest ponad, ponad wszelką krytykę, bo co by o tym nie mówić, to jest źle, to jest bardzo źle. Tutaj jeżeli chodzi o składy takie jednosędziowskie, jednoosobowe sędziów, no to nie powinno czegoś takiego być. W sprawach rodzinnych, szczególnie dotyczących dzieci, powinny decydować składy wieloosobowe, a przynajmniej powinna być jakakolwiek kontrola nad tymi sędziami, jeżeli chodzi o wydawanie decyzji rozdzierających, tak powiem, rozdzierających rodziny. To powinna być właśnie ta kontrola szersza. E, tutaj przypominamy się, cywilna i demokratyczna kontrola jest wpisana w konstytucję i nawet osoby z takiej kontroli powinny być właśnie dołączane do takiego składu sędziowskiego i powinny mieć możliwość właśnie obserwowania przynajmniej takiej, takiej sędziny czy sędziego, co oni wyprawiają, co oni wypisują, jak oni, czym oni przede wszystkim uzasadniają, bo jeszcze jedno, to jest, to jest dosłownie jakieś patologiczne zachowanie tego prawa, bo jeżeli sąd wydaje postanowienie i niczym tego nie uzasadnia, a na uzasadnienie ma później sobie jakieś tam kilka tygodni, bo faktycznie tyle to trwa, zanim rodzina złoży o wniosek o uzasadnienie, opłaci go, zanim się doczeka wielkiej łaski, mijają tygodnie, a dzieci są odizolowane, no to to już, to już jest w ogóle patologią prawa, bo jeżeli zezwalamy na coś takiego, że sędzia arbitralnie w jednoosobowym składzie, jak to za komuny było mówione, składzie kapturowym, kapturowy sąd wydaje takie postanowienie, które pozbawia, de facto pozbawia dzieci, małe dzieci wolności, bo tak to można nazwać, tak? No to coś jest nie tak, powinna być nad tym jakaśkolwiek kontrola, a tym bardziej nie powinno to być właśnie poddawane do wykonania bez, bez ważnego i naprawdę logicznego uzasadnienia, bo to jest niedopuszczalne, żeby prawo działało w taki sposób bezprawny. Dziękuję ślicznie. Dla Słowa Prawdy Jacek Porosa, Niezależne Media Podlasia, Białystok.